Dziś chcę Wam opowiedzieć o czymś, co naprawdę pokazuje, jak ważne jest myślenie o przyszłości. Pamiętam ten moment, jak dziś. Ulga na twarzy mojej klientki była po prostu bezcenna. Jej ukochany piesek zranił się na wakacjach, daleko od domu. Wyobraź to sobie, jesteś na urlopie, jest sielanka i nagle Twój pupil potrzebuje pilnej pomocy weterynaryjnej. Leczenie za granicą to niestety potrafi naprawdę zaskoczyć wysokimi kosztami. Moja klientka przeżyła chwilę grozy, ale na szczęście była przygotowana. Miała ubezpieczenie turystyczne również dla zwierzaka. I to właśnie dzięki temu, zamiast martwić się o gigantyczne rachunki i szukać na szybko pieniędzy, mogła skupić się na tym, co najważniejsze, na zdrowiu swojego pupila. To jest właśnie ten spokój ducha, którego życzę każdemu, bo widzisz, ubezpieczenie to nie tylko jakiś papier, to realna pomoc w najtrudniejszych momentach. To jak taki prywatny superbohater dla Ciebie i Twojego futrzanego przyjaciela. Życie bywa nieprzewidywalne, ale możemy się na to przygotować. Myślę, że to naprawdę warte, żeby móc spać spokojnie. A Ty? Co jest dla Ciebie najważniejsze, jeśli chodzi o bezpieczeństwo Twoich bliskich i zwierzaków? Daj znać w komentarzu. Czy Twój pupil ma swój parasol ochronny na wszelki wypadek? Jestem super ciekawa.